Siemaneczko, z tej strony Push Barber i jak zwykle mam dzisiaj zajebisty pomysł na super odcinek.
Nie, twoje pomysły nie są zajebiste. Dlaczego uważasz, że twoje pomysły są zajebiste?
Bo nie są zadowoleni.
Twoje pomysły za każdym razem są co najmniej żenujące i za każdym razem mam przez nie przesrane.
Słuchaj, za każdym razem mówię ci... Za każdym razem... <laughs> Dobra, przejdźmy do rzeczy.
Aha.
Słuchaj, póki jest tutaj ten chory psychicznie typ, ja bym to jakoś wykorzystał.
Masz na myśli huragana.
Tak, huragana, nie znam chłopa, ale śmieszny, nie? To bym zrobił na nim pranka.
No jest chory psychicznie, to nie wiem, czy to jest śmieszne, po prostu typ jest chory psychicznie.
Słuchaj. Jak on by się zachował, jakbyś mu powiedział, <laughs> że dołączę do kanału, tylko musi zrobić bardzo trudne wyzwania.
No.
Co on wtedy powie?
Jak on by się zachował?
No oczywiście, żeby przyjął.
Stary, on jest poszukiwany przez szpital psychiatryczny.
Ale no to zróbmy na nim pranka, że go przyjmujesz do kanału i zrobi trudne wyzwania, a na sam koniec powiemy mu, że jednak nie i tyle. I zadzwonimy, nie wiem, po karetkę.
No, ale stary, nie wykorzystujmy chorych ludzi. Typek powinien trafić tam, skąd przyszedł, czyli do szpitala psychiatrycznego.
No ale jest u nas w domu, tak? Jest u nas w domu, jest na posesji, jest tu plan filmowy, tak że go wykorzystajmy jako aktora i niech wykona trudne.
Nie, stary, nie zgadzam się.
No stary, jak zwykle nie masz nic do gadania, tak?
No ale <laughs> mówię ci, że się nie zgadzam. Chcesz wykorzystać chorego psychicznie typa?
Dobra, nieważne, dawaj.
Nie, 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 nie. Chcesz wykorzystać chorego...
On nie chce go wykorzystać, słuchaj.
Chcesz wykorzystać, chcesz mu powiedzieć, że przyjmiemy go na kanał.
Nie. A masz lepszy pomysł na odcinek?
Nie mam lepszego pomysłu.
No właśnie, no to skoro nie masz...
Ale typ jest chory, typ jest chory. Chcesz powiedzieć choremu typowi, że przyjmiemy go na kanał, jeżeli wykona zadania. I pewnie dasz mu tak hardkorowe zadania, żeby się zesrał w gacie. I to zrobi, bo jest chory psychicznie, tak?
<laughs> I to będzie fajne.
Dobrze, jeżeli jesteś nowy na kanale, taki sam czerwony przycisk, jaki widzisz na moim paluszku, zostaw tam na dole. Ja nie odpowiadam za ten film. Możesz go nagrać, spoko. Dzisiaj akurat mogę się tobie poddać, ale nie odpowiadam za ten film.
Znaczy...
Nie chcę brać odpowiedzialności za ten film.
A ty jesteś ty, żeby wszystko spadło na mnie, tak? A odcinek na twój kanał.
Wymyśliłeś to, wymyśliłeś to, stary.
No wymyśliłem, ale ty też bierzesz w tym udział, więc jesteśmy dwoje winni.
Ja będę tylko nagrywać.
A ty się na to zgodziłeś w tym momencie, więc...
Nie.
<laughs> Więc spada na mnie i na ciebie, tak po połowie.
Nie.
Dobra, zapraszam was do oglądania. Słuchajcie, dzisiaj przyjmujemy Huragana do ekipy.
Ha, ty nawet jesteś w ekipie, a jego to tym bardziej nie przyjmują.
No ale jestem pomysłodawcą odcinków, bardzo wielu.
Na odcinku!
Odcinków.
Dobrze, nie wykorzystuj tego, że wymyśliłeś 3-4 odcinki, stary.
No trochę więcej, nieważne. Słuchajcie, robimy pranka na Huraganie, że przyjmujemy do ekipy, musi wykonać hardkorowe zadanie.
Aha, czyli zrobimy z niego debila.
Aha, to jest prank.
Zrobi zadania, ale na kanał i tak nie wejdzie i będzie to samo, tak?
Nie, robisz z chorego psychicznie typa debila.
No dobrze, no domyśliłem się.
Tak się da?
On sam siebie zrobi, stary.
Ale on już jest, więc dasz...
Wystarczy mu powiedzieć, żeby wykonywał jakieś tam zadania, on sam siebie zrobi.
A co chcesz, żeby on robił?
Ale co ty mówisz? On już sam sobie jest chory, tak?
No jest chory, no.
No, to wystarczy go nagrać, powiedzieć mu, co ma robić i to zrobi.
No ale to będzie fajne. Ale Dredziarz, powiem tak szczerze, Dredziarz, to będzie fajny odcinek.
Ale nie będziemy co, go wpuszczać do domu? On w ogóle tutaj czatuje od rana, biega dookoła gdzieś. Nie wiem, on sobie już szałas chyba tam buduje gdzieś.
Ej, ale dredziarz, ale on przecież jest w domu.
Jak to?
On jest w domu, stary.
Jak to jest w domu?
No,
No przecież go wpuściliśmy go.
Wpuściliście go?
No oni są chorzy, puścili go.
Gdzie on jest? Gdzie on jest?
odpuściliśmy go.
No przecież przed chwilą obok ciebie przechodził.
Gdzie on jest?
Proszę cię, nie pal tyle papierosów.
Ja nie palę papieru.
No on chyba nie pali takich papierosów.
Ale ja to tak przenośnie powiedziałam.
Mordo, rządzi u
On dobrze wie, o co chodzi.
Wpuściliście go do domu?
ciebie.
Bo
Puściliśmy go do domu.
<laughs> On zdziwiony, całą noc z nim siedział, pił.
przysięgam? Nie, bo przysięgam, że huragan zrobił tak, tak?
Aż mi się jeść odechciało.
On się na niego spojrzał i ty go nie zauważyłeś.
Aż mi się jeść odechciało.
Adam, słuchaj, z racji tego, że jest tutaj ten chory psychicznie pacjent,
Słucham cię.
No ci chodzi o huragana.
no i bym to fajnie czuć wykorzystał odcinek, był taki pomysł, jest fajny.
No on ma pomysł fajny, znaczy fajny pomysł, chory pomysł dla chorego człowieka.
No Jak zwykle on, no.
Powiedzieliśmy, powiemy mu zaraz, że przyjmujemy go do ekipy, to musi wykonać parę zadań. Jak się możesz domyślić, no nie przyjmiemy go, ale wykona zadanie.
No. Czemu? Może od razu go przyjmiemy, jak zrobi dobre wyzwania. Nie chciałbyś takiego zawodnika tu mieć.
Ale ty ja nie rozumiem, czy ty żartujesz?
Pomocny. Ale zobacz, pomocny, tu śmieci ogarnie, tutaj coś pozamiata.
Ty żartujesz w tym momencie.
No żartuję, no żartuję, nie łykaj już wszystkiego.
Ale to będzie śmieszne, nie?
To jest fajny pomysł, to jest fajny pomysł. No będzie śmieszne tylko, że do niego będzie przykre, nie? Coś później mu daj w nagrodę chociaż, jakiś bon na zakupy czy coś.
No stary, jedyny bon, jaki mu dam, to odwiezienie do szpitala psychiatrycznego na podróż.
No ale jak będzie się starał dla ciebie, żebyś miał dobry odcinek na wyzwania, to coś byś...
Dobrze, to kupię mu coś fajnego i go odeślę do szpitala psychiatrycznego, okej, w porządku?
No i widzisz, on będzie miał frajdę, a ty będziesz...
Jakieś ubranie, papierosy, nie wiem, o.
O, no i fajnie, fajnie.
Za paczkę Fire stary to by zabił.
No to akurat prawda.
On mówi do mnie, słuchaj, dawaj posprzątam ci, poukładam ci ubrania, ale kupisz mi paczkę Fire. Mówię, no dobra, mordo, 15 zł. A on 2 godziny się pierdoli, coś robi, stary.
Można.
Za 15 zł to ja pracuję, nie wiem, 10 minut.
Dobra, już nie komentuj.
Nadal nie sądzę, że to jest dobry pomysł.
Sądzę, odcinek będziesz miał dobry.
Witam bardzo serdecznie szanownego pana Huragana. Chciałbym panu złożyć propozycję, jaką dostałem od kamerzysty.
No.
Czy chciałby pan dołączyć do naszej ekipy?
Mm. No.
Prezenter.
Ale wie pan co? Musi pan wykonać parę zadań.
A czemu ty mówisz dla niego na pan?
No bo to jest pan Huragan.
No tak, ma pieniądze, ma wygląd.
Ma pieniądze, wygląd,
No.
I piękny uśmiech.
status społeczny. Mordo, on powinien być modelem w Vogue'u, nie?
<laughs> Model Vogue'u? <laughs> No dobra, ten pomysł już zaczyna mi się podobać. Słuchaj, chcesz zostać...
Na kanale?
Tak, dokładnie.
No.
Chcesz?
No.
Chcesz być u nas na kanale?
No.
To co? No to możemy przejść...
Ale nie, chodź na chwilę, chodź na chwilę.
Co, nie mówicie mu jeszcze, co będzie?
No nie, chodź Adam, na słówko.
Prezenter się znalazł, nie? To jest.
Nie szkoda dla niego?
Nie wiem.
Szkoda jest.
Oni takie są psychicznie.
Stary, poza kamerami wkręcasz go non stop, to bez przesady, żeby teraz ci go szkoda.
Ja mu tak by
Ale dobra, ale...
Poza kamerami, słuchaj, poza kamerami siedzisz, denerwujesz go 2 godziny, zamiast zacząć odcinek, to siedzisz i go denerwujesz. Wkręcasz go, stary, co ci szkoda go teraz?
No dobra, lecimy z tym.
Słuchaj, uważam, że powinniśmy zacząć lightowo, od najłatwiejszego zadania.
Ale to czekaj, to musisz mu wytłumaczyć najpierw. Każdy, kto chce dołączyć na kanał, musi...
Robi wyzwania.
Wiesz o tym, tak?
No wiem.
A skąd to wiesz?
No wiem.
To jest wierny fan kanału Kamuś, widzisz?
Powiem ci, on ma bardzo dużo informacji, to jest pan profesor Huragan.
Tak? Taka jest prawda? Mówi dobrze czy źle?
No dobrze mówi.
Skończył studia w dziedzinie League of Legends and Social Blade.
Dobrze. Możemy skończyć z tym cringe'em i dać mu wyzwanie?
Dobra, słuchaj, także zaczynamy od najłatwiejszego zadania.
Mhm.
Czyli będziesz musiał zanurkować na główkę w jeziorze.
Szczerze będzie ciężko, bo lód jest.
No to weźmiemy...
No to zrobimy dziurę.
Gdzie no bez przesady, gdzie na główkę, no trzeba.
Nie, na główkę nie.
No to normalnie, to musisz zanurzyć głowę.
No jak na główkę?
Dasz radę?
Mhm. Idziemy.
On na serio to zrobi?
No pewnie.
Mi się wydaje,
Ja
Pewnie, ale
że...
się nie poddaję.
do końca... W sensie on tam chodzi?
No tam... No.
Stary, chodź na słówka.
I całe ma przejść? Ale on ma to całe przejść?
Nie, nie przejść całe, zanurzyć się całe.
A zanurzyć się. On jest chory.
Stary, ty, a później jak go uspokoimy, ja bym mu to jakoś wynagrodził, stary, nie
Nienormalny.
Co?
wiem, nie powinieneś mu jakąś paczkę faj kupić czy coś w zamian.
Co?
No kupię mu spokojnie.
On będzie wściekły.
Dostanie jakąś tam nagrodę z kilka szlugów w łapę i tyle.
Opcji nawet, że ty wchodzisz tak z bomby do stawu, wypadł. Ej, no co ty, nie, on ma rozgrzeć, to jest morsowanie normalne.
No morsowanie.
Nie, on wypadł z tego stawu, będziemy go mieli na sumieniu, później jeszcze...
Jakie na sumienie morsowanie, tak?
Ej, wyjdź stąd i się rozgrzej, pobiegaj chwilę, pobiegaj chwilę, rozgrzej się, zanim wejdziesz do takiej wody.
Jakie na sumieniu?
No stary, no wejdzie, coś mu się stanie, on nawet głowę potrafi zamoczyć.
No wiem, ty sumienia nie masz, nie? Ale...
<laughs>
Pobiegaj, pobiegaj, rozgrzej się, pomachaj rękoma.
Furi, ej, pięć kółek wokół domu, stary.
Dawaj.
Pięć kółek wokół, tak, pięć kółek
Tutaj nawet pobiegaj
On musi
wokół domu.
dookoła stawu.
się rozgrzać, ja nie wiem, jak to działa.
Ja też nie wiem.
No przed morsowaniem musi się rozgrzeć.
Ja nigdy nie morsowałem.
Stary, nie gadaj głupot, bo ja wpadłem do stawu, jak ratowałem psa i co?
No i co, no i...
No i co? Po prostu
No i później
Dobra, co ty porównujesz?
było mi zimno.
Co ty porównujesz, człowieku?
kasłałeś, miałeś malarię i co?
Nie chociaż przebieżkę zrobić.
Nie miałem żadnej malarii.
No dobra, no ale mimo wszystko w razie W, stary, no.
Przesadzasz, przesadzasz. Przesadzasz.
Nie dość, że on ma coś, wiesz, i jeszcze później jakby coś mu się stało, lepiej nie, tak?
Czemu ty nie biegasz? Biegaj! Co ty robisz?
Lepiej nie, po prostu dla bezpieczeństwa naszego i jego.
Dobra.
Dobra, rozgrzałeś się? Rozgrzałeś się? No dobra, dawaj, stawaj na tym.
Będziesz chodził po tym?
Zrobiłeś przebieżkę chociaż?
Dawaj, dawaj. Stawaj, stawaj, stawaj.
Ej, Adam, jak coś to ratujemy go, nie?
No dawaj.
Hardcore! Hardcore!
Fałszuje cię!
No i teraz musi się zanurzyć, nie?
Beast!
Wiesz, że to jest trochę ryzykowne, nie? Co robisz?
Adrenalin!
Bo tam nie wiem, jak jest głęboko dalej.
Adrenalina moc!
Dobra, lecisz. Skaczesz.
Stąpasz po cienkim lodzie.
Skaczesz, dawaj.
To jest cienki lód, cienki lód.
Współczuję, nie.
Raz, dwa, trzy, go.
Nie ma opcji.
O, pęka, bo widzę białe.
No dawaj, dawaj, dawaj.
O nie, <laughs> Jezu, jak to wygląda.
Dawaj, huragan, mocniej, mocniej.
Nie ma opcji.
Pęknie, pęknie, mówię ci, że pęknie. No mocniej musisz. Huragan, mówię ci, że musisz mocniej.
Ty, a co jak laczki nam pogubi z domu?
Dawaj do tej dziury, huragan.
Zaraz laczki pogubisz, stary.
Przejdziesz?
Pogubisz zaraz laczki.
Jak ja mu współczuję, że on jest tym.
Przejdziesz czy nie?
Stąpasz po cienkim lodzie, stary. Dobrze, dobrze, dobrze.
Dobra, dawaj, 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 dawaj.
Dobra, nie z tym lodem nie podnoś tego.
Nie podnoś tego, to ci nic nie da.
Ten co konstrukcje jakieś tworzy, ty.
To ci nic nie da, stary. Musisz iść. O, już prawie weszłeś. Teraz wejdziesz.
Masz, stary, masz nawet publikę.
Nie rozwalaj.
Utrudniłeś sobie trochę.
Dobra, dawaj, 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 dawaj. Wchodzisz, wchodzisz. <laughs> O,
O, jest, jest.
Patrzcie, co się zamoczyło już teraz.
dobrze, już jesteś prawie. Już prawie, już prawie, huragan.
Zamoczył.
Właź.
O, możesz się już wejść na to.
Właź, już możesz włazić.
Wejść na to.
Zanurz się.
Wejdź na to.
Zanurz się już teraz i będziesz miał z głowy.
Jej, jest, morsowanko. O! Ty, jeszcze laczki ma.
A teraz przytul się tutaj z kamusiem. Przytul się z kamusiem.
Pa, wraca na chatę. Ale pojebany.
Jezu, okropni jesteście.
Ty nawet tam publikę ma fanów. Stary, masz fanów, zobaczyli to.
Jak wy możecie się śmiać z tego? Wy jesteście okropni.
Ja jestem w szoku.
I co, jak się czujesz po pierwszym zadaniu?
Dobrze, zaliczone.
Tak, no zaliczone, zaliczone.
Wiesz, zrobiłem to po to, bo powiedzieli, że ty wejdziesz, to się wbałem, żeby ci skrócić.
No ja też szedłem. <laughs>
Jak biegł do domu, potem widziałem z okna, zasuwał i mu się paliło za nim.
Przecież w końcu huragan, nie?
No,
No dobra, no to co, jesteś gotowy, tak? Na kolejne zadanie.
Jestem gotowy na drugie zadanie.
To co teraz brwi jakieś chyba?
Co?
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 Wyjebiemy mu brwi, no.
Ty jesteś chory.
Tak szlachetnie.
Ale jak on mi stary wygląda?
Kreseczka, kreseczka, tak?
Tak jak olejnikowi.
<laughs> No, olejnik nie miał totalnie...
Dredziarz ma dla ciebie zadanie.
No, wal śmiało, mordo.
Latasz, stary, bez brwi, nie?
Co?
Latasz bez brwi przez tydzień.
Jak bez brwi.
No, musisz sobie zgolić brwi, stary, jeśli chcesz tutaj, wiesz, funkcjonować normalnie na kanale.
Czyli mówisz o tym tu, co masz...
Musisz... Nie, to nie są brwi, stary.
O tym?
Tak.
Tak, to są brwi.
Ale czym ja zgolę?
No ja maszynką do golenia.
Maszynką tą do golenia.
Barber jest profesjonalnym barberem, więc zrobi to profesjonalnie.
No co?
A gdzie masz tą swoją maszynkę, co się goliłeś wczoraj?
Ale no nie mam.
Jaki ty zadowolony w
Bo tu jedna...
To co, jesteś, zgadzasz się na to?
ogóle jesteś. No on się cieszy.
No, ale ja nie mam maszynki.
Ja ci dam.
Może trzeba ogarnąć maszynkę.
Ja ci dam maszynkę, ale taką zwykłą do golenia, tak?
Tak.
No dobra.
Ale może niech lepiej to barber zrobi, on jest profesjonalnym.
Słuchajcie, to zrobimy tak. Ja zrobię jedną brew, a Hubert jedną.
Ja też myślę, niech to barber zrobi.
Ja wolałbym, żeby to jak jakiś specjalista zrobił.
No to daj.
To co, dzielicie się po brwi i potem ja oceniam, kto lepiej zrobił.
Ale lusterko poproszę.
Lusterko poprosisz? Lusterko zobaczysz dopiero jak będziesz już bez brwi. <laughs>
Tylko kurwa nie zatnijcie, nie?
Ja nie
Dogadać, co on robi?
Kurwa koło oczów robicie, nie?
To co?
A on tak, dobra, robimy, w ogóle bez sprzeciwu, nie?
Ja pierwszy, czy ty pierwszy?
Z łoszem jak na zabiegu jakimś. Z łosiu. Nóż, skalpel.
No, nożyczki. Ale będzie profesjonal. No stary, już jedna osoba tak zrobiła, to teraz na ciebie kolej, tak? Przypomniało nam się to zadanie.
Schodzi?
Wydaje mi się, że jest adekwatne do sytuacji.
Schodzi nikt, każdy się bał podjąć tego, tylko olejnik był w stanie to zrobić.
Ale on też się podejmuje, no.
No to mówię, że nikt poza nimi nie był w stanie.
Każdy, nie, nie, tylko nie brwi, ja tego nie robię, nie, na pewno nie. A tutaj mamy pacjenta.
No co?
Można?
Jeżeli taka ciota olejnik się podjął, to co?
Można, prawda?
Huragan będzie gorszy? Nie ma chuja na Mariola.
Nie ma chuja.
Ale co, weźmie tak czapkę, będzie tak chodził, nikt nie ogarnie, nie?
No tydzień będzie bez brwi.
Opcji żadnej nie ma.
Do dwóch. <laughs> Ale ładnie, pięknie.
Kit z tym! Odrosną.
Ale w wykonaniu możesz, mówię ci, wykonanie jest profesjonal, więc no, powinieneś być zadowolony.
To jest złe. To jest złe, co robisz, Barber.
Naprawdę, co ty nie powiesz, no ty się najbardziej śmiejesz z nas wszystkich z tego.
No bo on śmiesznie wygląda. No popatrz na niego, Jasiu, czy on nie wygląda śmiesznie? Aha, bo ty nie widzisz, jeszcze ci nie odsłonił. Masz teraz.
Ojej.
Czekam, jak będzie z dwoma ogolonymi.
Ojej, co tu się stało?
Przekazuję.
Dziękuję.
Okej, ja sobie oczy wytrę tylko.
Dziwnie, jak kosmita jakiś. <laughs> Zobaczcie z obydwoma.
Czyli co mówisz, że jak będzie bez dwóch, to będzie gorzej wyglądać?
No tak mi się widzi, no. Kosmici już ich nie mają.
To jest chore gówno.
No, zacięte jest znowu. Zacięliśmy cię.
No, ty to jednak umiesz pozacinać, dredziarz.
No, zacięło się, stary krew leci.
Dobra, obmyjcie go.
Słuchaj, że jak nie zrobiłeś, to za dużo najebałeś tego płynu, stary, tak się nie robi aż tak.
<laughs> Ten wyciera się bluzą.
Szalej.
Uciekaj, nie wycieraj.
Ty, powiem ci, że nie wygląda tak źle.
No ale jak wszędzie ci krew leci po czole, stary, uważaj, bo masz całe zakrwawione czoło.
No dobra, fajnie jest zrobione, ale jak jest takim specjalistą, to powinien pokazać lusterko, jak wykonał to. Nie sądzisz?
No dobrze wyglądasz.
Szanowny
Powiem ci, że nie wyglądasz źle.
No ale
Ale sądziłem, że będzie gorzej?
Odmłodziło go, co?
Ale sądziłeś, że będzie gorzej?
Tak, ale młodziej wygląda.
każdy barber, fryzjer pokazuje wykonanie.
panie huraganie. Proszę, szanowny panie.
Podoba ci się? Nowa stylowa?
Szczerze?
No.
Nawet kurwa fajnie wygląda.
Może tak na co dzień teraz.
Może teraz to była nowa stylowa. <laughs> Co ty na to? Żeby tak na co dzień teraz wyglądać, tak?
Kurwa, dredziarz?
Ja naprawdę nie wygląda źle w tym.
No, co?
Gdzie ty niby mnie kurwa zaciąłeś?
Nigdzie. Ja sobie robię z ciebie.
No właśnie. Gratuluję za wykonaną pracę.
Co mi już nie pogratulujesz, tak?
Dziękuję, szanowny panie kliencie.
Jedziemy dalej z zadaniami.
Mam świetny pomysł. Wasabi dla... Cała tubka dla huragana.
To jedziemy z koksem.
Walisz to na raz?
Zjesz to? No, ale najpierw może... Aha, czyli tak po prostu chcesz jeść.
Myślałem, że chciałeś sobie usiąść, ale okej. Na stojąco też tak można.
A słuchaj, zróbmy... Dasz radę?
Pamiętaj, na raz, na raz.
Dasz radę? To wtedy dam ci drugą od razu.
Dobra, dawaj, lecisz.
Dasz radę, to to.
Tylko pokaż reakcję swoją. To była najostrzejsza rzecz, jaką kiedykolwiek jadłem. Aha, czyli jesz w ten sposób. Będziesz zawijać. <laughs> On wie, co on robi, czy nie?
Oj, to ty nie wyjdziesz z kibla przez 2 dni.
On wie, co on nie wie, co on robi. On chyba nie wie, co on robi. <laughs> O kurwa.
Nie żygaj tu!
To jest to nie? Nie, on to ma na ręku, stary.
Wypluł.
No mogłeś od razu sobie na rękę wylać, a później wsadzić do buzi.
A możesz to wyrzucić.
Stary, nie dotykaj tego. Nie dotykaj tego, okej?
Otwórz mleko.
<laughs> Może dam ci...
Otwórz mleko.
O kurwa.
Otwórz mleko. Daj, ja ci otworzę.
No to też jest kurwa mleko!
No dobra, otwórz mu to mleko, niech ma.
No to zadanie niewykonane.
Nie no, stary, ma rękę.
A będzie to jeść. On będzie to jeść. Musisz to szybko połknąć. O ja pier... O ty.
O, oj, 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 oj.
On to zjadł!
A, boli to!
Moi kochani fani, to robię dla was, nie?
To się potem odpali w środku, nie?
O nie.
On nie wyjdzie z kibla przez 2 dni.
Żołądek ci wysadzi, stary, ale masz...
Ej, to jest zbyt chore, nie?
<laughs> On to zrobił.
Ale to była przesada, nie?
On to zrobił.
Ja nic nie wiem, że on to zrobił. Myślałem, że on spróbuje delikatnie wypluje.
On to popił po prostu mlekiem.
Ale on tylko łyka popił.
Chcieliście? To widzicie, do czego jestem zdolny.
Huragan, masz brudną głowę, także proponuję ci zrobić toaletowy prysznic.
Fryzjer ci proponuje.
Toaletowy prysznic, czyli wkładasz łeb do kibla i naciskasz spłuczkę. Łatwe zadanie, szybkie.
Dobra, łatwizna.
Nie, nie zrobisz tego.
Nie zrobisz tego stary, to jest zbyt grube.
Nie,
Ej.
Trzymaj.
nie zrobisz tego.
Serio to zrobisz? A czego niby łatwizna?
Huragan, co zobaczymy?
Zaraz zobaczycie. Woda, mam nadzieję, że jest w kiblu.
No na pewno jest.
A co sprawdzasz?
Nie, on tego nie robi.
Czy woda jest?
Nie, dobra, ja nie wiem, patrzę na to. To za dużo, to za wysoko, to za wysoko jest. To jest wysoko.
Patrz, to jest całe żółte, stary.
Ja nie mam pytań.
Czy on sobie nie zrobi?
Wszystko zrobi. Huragan, umyj się już dzisiaj trzeci raz.
U mnie w domu też tak nieraz robię, jak nie mam wody. A w kiblu zawsze woda jest.
I co, może jeszcze pijesz z tej wody?
Nie.
Nie, nie pijesz?
Ale nieraz myję głowę.
Ale głowę myjesz.
Ale żadne sosem nie pachnie.
Aha, okej. Wypierdalaj.
No to kolejne zadanie, Huragan. Zarząd zadecydował, że musisz wypić 2 litry mleka na raz. Masz na to 1,5 minuty.
Nie, dobra, nieograniczony czas, ale tak do 5 minut. Mniej więcej. Ja powiem, czy pijesz wystarczająco szybko. Żeby nie było to, że może nie zrobić tego zadania, bo zawsze jest szansa, że nie zrobi tego zadania, a chcemy, żeby wykonał wszystkie zadania. Dobra, chyba możesz już zacząć pić. Pamiętaj, masz około 5 minut na wypicie tego. Wiesz, że on się zwymiotuje, nie?
Nie, co ty. Ja lubię pić mleko.
W takich ilościach?
W takich ilościach nigdy nie piłem.
Co on robi teraz?
Teraz piję mleko.
Piję mleko.
Aha, to trudne jest?
No, w takich ilościach, w jakich on ma wypić, to jest trudne.
A ty, Jaszczur, wypiłbyś szklankę mleka?
Nie, bo mam wyczulenie.
A ty masz w ogóle serce, człowieku, znęcać się?
Że co?
Masz serce się znęcać?
Czy mam serce znęcać się? Mam serce znęcać się.
Wiesz, on sam chce dołączyć do kanału.
Ja tylko czekam, aż Puszowi coś wymyślisz.
Puszowi coś wymyślę?
No, a nie chcesz Pusza w składzie?
Nie, po co?
Przydałoby się jakieś mu zadanie. Jest długo, nie? To powinien jakiś przez taki przejść. Według mnie.
Pół jest.
Ale to wiesz, pytanie, czy ja chcę być w składzie. Może ja nie chcę być, może chcę być wolnym strzelcem.
<laughs> Po prostu nie chcesz wykonywać zadań.
O, i tak ci z kamerka nosi. Ty zakłamana świnio.
Ty, czekaj, co się stało?
On ma serce, ten człowiek?
Co się stało, co huragan zrobił?
No, zadławił się mlekiem.
No dobra, no to co? Kolejne zadanie chyba wypadałoby zrobić. Skoro tego mleka nie zrobiłeś, no to zróbmy coś bardziej hardkorowego.
Hmm?
To jest sos czekoladowy. Białe spodenki masz? Te białe spodenki przyniosłeś, tak jak cię prosiłem?
Mhm. No.
Ubierzesz te białe spodenki, wysmarujemy ci od tyłu to sosem czekoladowym.
Mhm. No. Mhm.
Wejdziesz do Biedronki, no i kupisz papier toaletowy.
Ale będziesz miał bonusowe, bo nie wykonałeś zadania z mlekiem, więc będziesz miał bonusowe punkty.
Jeśli na przykład podejdziesz do kasjerki albo do ochroniarza, spytasz się, gdzie jest papier, na przykład go tak dotkniesz uwaloną ręką w czekoladzie i odejdziesz po prostu i tyle.
Mhm.
To jest bonusowy punkt za to. Jedna paczka szutów dla ciebie więcej.
A kto wymyśla te pomysły?
Te pomysły? Ten ja wymyśliłem, ale...
Ja ci go podsunęłam, tylko ja powiedziałam troszeczkę gorsze, a ty wymyśliłeś po prostu w łatwiejszy sposób.
No dobra, no.
No właśnie.
Ale powiem ci, że tyle ciuchów, co dzisiaj zużyłeś, to na cały tydzień by ci starczyło chyba, nie?
No.
Tak mi się wydaje przynajmniej.
To co, jesteś gotowy?
No szczerze?
No.
Jestem gotowy, tylko muszę się przebrać, nie?
No to przybieraj, zakładaj spodenki i smarujemy.
No. To idziemy do auta chyba, nie?
No co ty, chyba tutaj będziesz się przebierać, co?
Tutaj.
Gdzie? Zobacz, kobieta.
Tutaj normalnie stary.
A gdzie masz spodenki?
No pod sobą, tylko spodnie zostawia w aucie, bo co ze spodniami?
I bluzę też musisz zostawić.
No, co ze spodniami będę chodził?
A gdzie dredziarz? Zgubiliście już go?
On już wszedł.
Ale zimno jest, ja się współczuję tego kawałka na dworzu bardziej niż w środku.
No właśnie, dlatego chcę w aucie spodnie ściągnąć, będę w spodenkach i bluzę.
Stary, ty nurkowałeś dzisiaj w jeziorze, nie możesz tutaj zdjąć?
No nie, gdzie?
Mleka nie wypiłeś, pamiętaj o tym.
Dobra, daj to, wlewamy to od tyłu. No dawaj.
Czekaj, koszulki mi nie wpływaj.
Podciągnij to.
O matko, od środka?
<laughs> No od środka, jak niby inaczej.
Weź, żeby mu tak po nodze leciało.
Nie.
Co widać?
Widać coś? O! Pokaż, pokaż, pokaż więcej, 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 więcej.
To jest dobre, to jest dobre! To jest dobre!
Wytrzyj się to z tyłu, wytrzyj się to z tyłu. Ej, nie! Ej, chodź, kurde, kurwa.
Dobra, dawaj.
Lecimy? <laughs> Nie, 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 dziękuję. Dziękuję, dziękuję. Nie, nie brudź mnie, bo będę musiał kamerę czyścić.
Dobra.
Ale się posrał. Dobra, lecimy. Zapytaj się, gdzie jest papier toaletowy. Idź się pytać ludzi, gdzie jest papier toaletowy.
Ej, stary, co się stało?
Słyszysz, gdzie jest papier?
Nic się nie stało? Pomóż trochę czymś może, co?
Papier to tylko ten, co tu jest, tak? Aha.
Dobra, weź ten papier i idź do kasy.
Weź też mokre też, nie?
Uważajcie.
Weź.
Nie chcę mówię.
Nie, nie. Stary, ja bym na jego miejscu jeszcze kilka rundek zrobił wokół tego sklepu.
Proszę to wyłączyć w tej chwili.
Ej, nic nie nagrywam.
No, ja bym na jego miejscu tak by było.
Proszę to wyłączyć.
Ale co?
Ten aparat.
A nie jest włączony.
Ja widzę, że jest włączony.
Nie.
Nie jest włączony.
Jest włączony. Ja sobie nie życzę, żeby mnie tu kamerować.
Oczywiście. Ale nie jest włączony.
Nikt nie kameruje.
Proszę wyłączyć to, albo wzywam za chwilę ochronę.
Ale aparat nie jest włączony. Dobrze, proszę bardzo.
Ale mnie to nie interesuje. Proszę to wyłączyć, albo wyjść ze sklepu.
Ale jest włączone.
Proszę to wyłączyć, albo wyjść ze sklepu.
No wyłączone.
Ja nie będę tu z siebie jakiegoś debila robić.
Wyłączone jest.
Bardzo proszę wyprowadzić tych panów, bo ja nie będę tu obsługiwała. Do trzeciej klasy proszę.
Połóż ładnie pani. Ta pani może milsza będzie. Ta pani może milsza będzie dla ciebie i cię tak nie wygoni.
Co sądzisz?
Nie mogę z tej nogi po prostu. Ta noga to wygryw wszystkiego, nie? Serio, wygląda mega autentycznie.
Wykręca w każdą stronę.
Mega autentycznie myślisz?
No nie?
No.
Nie wiem, ja się uśmiałem dobrze.
A to pewnie jakaś czekolada, nie?
Co? Nie, no obsrał się koleś.
Pewnie. Jak tak można?
Koleś się obsrał, co o tym sądzisz?
No ja nie wiem w ogóle.
Bo ja w ogóle jestem w szoku, że nikt w sumie nie zwraca na niego zbytnio uwagi. Nie? Szedł se gościu z nogą uwaloną całą na brązowo. Nic nie robią. Bardziej się do ciebie przyczepi, że z kamerą jesteś, niż on jest obsrany.
Nie dołoży, no bez przesady, już takiego debila z niego robić naprawdę. A szkoda mi go, naprawdę szkoda mi go jest. <laughs> Mi jest go szkoda.
Co tam?
No.
Jak? Trudne było to zadanie dzisiaj?
No trochę.
Chcieliśmy cię z Kamusiem coś poinformować.
No.
Ale ja tego nie mówię, nie?
Niestety to był prank.
Jaki prank?
To był prank, nie przyjmuję cię do ekipy. Bo ja też nie jestem w ekipie.
Sobie żartujesz. Sobie żartujesz.
No nie, to był prank.
Mówiłem, załamali się chłopaki.
Ale nie przejmuj się, nie jest tak źle.
Stary, tylko teraz mi go szkoda trochę.
Trzeba mu stary jakoś to wynagrodzić, bo jest mu przykro. To może bądźmy chujami jeszcze go zamówię.
Nie, stary, tak się nie robi. Już mi jest go szkoda.
To ja poważnie, kamerzysta zrobimy następny odcinek za parę dni, że mu kupimy jakiś prezent, żeby był.
A to czekaj, jeszcze pójdę go o coś zapytać. Mam chyba pomysł.
No co?
Jak skończyć ten odcinek, żeby on był zadowolony?